Cześć, tu Taka Zodiakara. Dziś opowiem Wam, co gwiazdy szykują na święta. Będzie trochę o świątecznym przesileniu, horoskop dla każdego znaku i kilka porad, jak przetrwać ten czas z rodziną. Zapraszam. Zacznijmy od zimowego przesilenia, które przypada na 21-22 grudnia. To moment, w którym słońce wchodzi w znak Koziorożca. Dzień jest najkrótszy, a noc najdłuższa. Ale od tego momentu światło zaczyna wygrywać i dni stają się coraz dłuższe. Astrologicznie to czas końca i początku. Strzelec ustępuje miejsca Koziorożcowi, więc przechodzimy od energii przygód i optymizmu do planowania i realizowania celów. Saturn, władca Koziorożca, uczy nas odpowiedzialności. Idealne przesłanie na noworoczne postanowienia. A tak naprawdę to nie. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że przez precesję osi Ziemi Słońce jest teraz w prawdziwym gwiazdozbiorze Strzelca, a do Koziorożca wejdzie dopiero w styczniu. Ciekawe, prawda? Ale dziś skupimy się na astrologii tropikalnej, której używa się w większości horoskopów. Horoskop dla każdego znaku na święta prezentuje się w następujący sposób. Baran, czeka Cię intensywny czas. Postaraj się zwolnić i nie narzucać innym swojego tempa. Uważaj, żeby nie przegapić pięknych chwil przez świąteczny chaos. Byk. Relaks i dobre jedzenie to podstawa, ale pamiętaj, że święta to nie tylko stół. Znajdź czas na bliskich i rozmowy. Bliźnięta. Będziesz w swoim żywiole. Spotkania, rozmowy, plotki, idealny czas na odświeżenie starych kontaktów. Rak. Rodzina to twój priorytet, jednak nie zapomnij o sobie. Pozwól innym też się zaangażować. Lew. Błyszczysz przy świątecznym stole, ale pamiętaj, że nie musisz wszystkiego organizować. Pozwól innym przejąć część odpowiedzialności. Panna. Planujesz święta z listą w ręku? Postaraj się trochę wyluzować i cieszyć się chwilą, nawet jeśli coś pójdzie niezgodnie z planem. Waga. Czas na harmonię i piękne dekoracje. Twój zmysł estetyczny zrobi wrażenie, ale pamiętaj, że ważniejsze są relacje niż perfekcyjna aranżacja. Skorpion. Święta to czas emocji. Nie unikaj rozmów, które mogą oczyścić atmosferę. Pamiętaj jednak, że nie każdy chce analizować przeszłość przy świątecznym stole. Strzelec. Dla ciebie święta to przygoda i radość. Nie zapominaj jednak, że inni mogą woleć spędzać czas na spokojnie. Koziorożec. Odpowiedzialność i organizacja to twoja specjalność, ale nie zapominaj o przyjemnościach. Święta to nie tylko obowiązek. Wodnik. Zaskocz rodzinę czymś oryginalnym. Nietypowe prezenty czy kreatywne dekoracje będą strzałem w dziesiątkę. Ryby. Czas pełen emocji i nostalgii. Daj sobie prawo do marzeń i świątecznych wzruszeń. To twoja magia.
A teraz szybkie porady na święta. Znaki ognia, a więc baran, lew i strzelec. Pamiętajcie, że nie musicie wszystkiego prowadzić. Dajcie innym szansę zabłysnąć. Znaki ziemi, czyli byk, panna, koziorożec. Święta to nie praca. Pozwólcie sobie na relaks i odpoczynek. Znaki powietrza, a więc bliźnięta, waga, wodnik. Spędźcie czas z bliskimi, ale znajdźcie też chwilę na przemyślenia. Znaki wody, rak, skorpion, ryby. Uważajcie na emocjonalne przeboje, nie każdy musi odczuwać święta tak intensywnie jak wy. W taki oto sposób dobrnęliśmy do końca odcinka. A teraz szybkie świąteczne życzenia. Baranie, niech Twoja energia rozświetla każdą świąteczną chwilę. Byku, życzę Ci stołu pełnego smakołyków i serca pełnego ciepła. Bliźnięta, niech rozmowy i świąteczne ploteczki nigdy się nie kończą. Raku, oby Twoje święta były pełne rodzinnego ciepła i miłości. Lwie, niech każdy podziwia Twoją świąteczną aurę i blask. Panno, życzę Ci świąt bez stresu i samych perfekcyjnych momentów. Wago, oby harmonia i piękno towarzyszyły Ci przez cały czas świąteczny. Skorpionie, niech magia świąt przyniesie Ci głębokie i szczere emocje. Strzelcu, życzę Ci przygód, radości i niezapomnianych świątecznych wspomnień. Koziorożcu, niech czas spędzony z bliskimi będzie Twoim najlepszym osiągnięciem. Wodniku, życzę Ci pomysłowych prezentów i oryginalnych świątecznych inspiracji. Ryby, niech święta przyniosą Ci piękne marzenia i spełnione życzenia. Dzięki, że byliście ze mną. Wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!